Dzień dobry, witam Was serdecznie, Grzegorz Czerwicki, kanał Nie jesteś skazany. Witam Was dzisiaj o przebaczeniu. Przebaczajcie, PoSłowie w drodze. Eee, właśnie dzisiaj będę tylko ja, dzisiaj nie ma gościa. Dzisiaj ja mówię o tym, jak wyglądało w moim życiu, jak do mnie trafiło słowo, które jest w Ewangelii odnośnie przebaczania. Jak przyjaciel zachęca do tego, żeby przebaczyć na przykładzie. I też miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Jak mocno ten fragment pomógł mi zrozumieć właśnie e, sztukę wybaczania sobie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Pamiętam taki moment podczas mojego nawracania, kiedy trafiłem na ten fragment i skupiłem się bardzo mocno, miłuj bliźniego swego, czyli na bliźnim, czyli na koledze, czyli na znajomym, czyli nawet na jakimś tam funkcjonariuszu. I chciałem jakby ich zmieniać, chciałem im pomagać, chciałem ich nawracać, przybliża-, przybliżać do Pana Jezusa, opowiadać o Panu Jezusie właśnie im, jaki to jest dobry, jaki to jest kochany. Wielu z tych ludzi e, w ogóle nie miało bladego pojęcia, kim jest Jezus. Niektórzy coś tam słyszeli, ale myśleli, że to i tak jest bajka. Więc za każdym razem ja się źle czułem, wkurzałem się na to, że inni nie chcą przyjąć słowa, które mnie dotknęło, które mnie poruszyło. I byłem wkurzony. Byłem wkurzony na to wszystko, że oni nie chcą przyjmować dobrej nowiny, że Jezus jest, Jezus działa, Jezus pomaga, Jezus uzdrawia, pomógł mi rzucić narkotyki, wyjść z różnych uzależnień. Ale nikt nie chciał w pewnym momencie mnie słuchać. Mało tego, stwierdzali, że jestem wariatem. I zrobiłem pewną rzecz, która bardzo mi pomogła po przeczytaniu właśnie tego fragmentu, po przeanalizowaniu, zastanowieniu się e, podczas kilku długich chwil na łóżku, kiedy leżałem i myślałem, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Trafiłem na fragment, e, ostatni będą pierwszymi. Zacząłem rozkminiać, że może bym się skupił na tym, żeby miłować siebie, jak siebie pokochać, jak z sobą rozmawiać, jak do siebie podejść, żeby wejść w głąb siebie, przeanalizować te wszystkie rzeczy, które są we mnie. E, leżałem na łóżku i zadawałem sobie pytania, czy ja siebie lubię. Nagle przyszło do mnie, czy ja siebie kiedykolwiek przeprosiłem za to, co się wydarzyło w moim życiu, co sobie robiłem. I przyszło do mnie, do mnie taka myśl, żeby stanąć przed lusterkiem i przy tym lusterku ee, zacząć siebie lubić. Wiecie, siedemnastoosobowa cela, Słowo miłuj bliźniego swego jak siebie samego, żeby siebie bardziej pokochać, żeby siebie bardziej polubić, żeby w ogóle siebie zauważyć, stanąłem przed tym lusterkiem na siedemnastoosobowej celi e, i zacząłem mówić do lusterka, że siebie lubię, że sobie dziękuję za to, że posprzątałem przy swoim łóżku, że pościeliłem swoje łóżko. To było dla mnie coś niesamowitego. I wyobraźcie sobie, że jak zacząłem to wszystko mówić, wielu moich kolegów spod celi zaczęło się ze mnie nabijać, zaczęli się ze mnie śmiać. Trochę giba, bo jestem, wiecie, na plaży i trochę wieje, więc tym się nie przejmujcie, może to jakoś spróbuję ogarnąć. Ale kiedy zacząłem robić to dzień w dzień, przez dwa miesiące, przed lusterkiem, patrzeć sobie w oczy, widzieć siebie, Grześka, e, zauważyć siebie, to było dla mnie coś niesamowitego, bo ja wtedy siebie zauważyłem i zrozumiałem, co znaczy słowo miłuj bliźniego swego jak siebie samego. I prościej mi później było zauważać i dostrzegać drugiego człowieka i widzieć to, że on ma w sobie jakieś wady, on ma w sobie trudności, on ma dużą jakąś przeszłość, a nie oceniać go. Mega mi ten fragment właśnie pomógł w tym, żeby odkryć najpierw siebie, żeby zobaczyć siebie. Przez dwa miesiące, dzień w dzień, stawałem przed lusterkiem i mówiłem do tego lusterka, że siebie lubię. Dobra, zmykam, bo trochę zimno, e, wieje, a na plaży wiadomo jak jest. Trochę gibie, zobaczymy jak to wyjdzie wszystko. Więc pamiętaj, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Zacznij od końca. Zobacz, jakie masz podejście do siebie. Jak budujesz w ogóle relacje ze sobą. Czy budujesz? Czy masz czas, żeby posiedzieć i pomyśleć o tym, co dla siebie zrobiłeś? Jak do siebie mówiłeś? Jak siebie traktowałeś? Bo to będzie naprawdę odzwierciedleniem później w stosunku do ludzi, z którymi przebywasz, w rodzinie, znajomi, przyjaciół, czy po prostu ludzi, których spotykasz gdzieś w codzienności. Spróbuj, polecam, PoSłowie w drodze. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Tym kończę. A jeżeli to Ci się podobało, daj dzwoneczek, daj lajka, daj łapkę, zasubskrybuj, podaj to dalej. Ja lecę dalej <laughs> z posłowiem. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.